Witajcie, kochani. Robię sobie Bemera właśnie. Czekamy na check-out, czyli żeby się wymeldować z resortu. Ja sobie siedzę, relaksuję się z Bemerem i nagle patrzę i moje, dosłownie moja energia poszła w tą stronę. I ja mówię, nie wiem, czy moja, moja energia, ale ja nawet tych ludzi nie widziałam. Zaraz wam pokażę, co zobaczyłam. Co moje oczy zobaczyły. Najpierw energia, a potem oczy. Zobaczcie, co tam w ogóle na ścianie jest. I tutaj <laughs> po prostu to nie jest przypadek. Tam pan idzie, jak przejdzie, to zaraz wam pokażę, zbliżenie zrobię. Tutaj ludzie znowu idą. Zaraz wam zbliżenie zrobię, znowu ludzie idą. Patrzcie, co tam jest. Widzicie to? Co to jest? To jest smok. Czyż nie? Czyż nie jest to smok? Nieźle, co? I taki tutaj symbol sobie jest. No nieźle. Akurat w... wsiadłam tak, żeby go widzieć. Przyciągnął swoją uwagę, zanim jeszcze spojrzałam na niego. Coś mi powiedziało: Dagmara, otwórz oczy i się spójrz na, na prost. Wprost. A ja jestem już tutaj cztery dni i tego nie widziałam. Bemer mnie zsynchronizował. Naprawdę. Za każdym razem, jak używam Bemera, synchronizuje mnie z energią e, intuicyjną, z moją energią sprawczą. E, inspiruje mnie, żebym zajrzała głębiej. To jest niesamowite. Jestem pod wielkim wrażeniem. Używałam Bemera, słuchajcie, i w Peru, i na Dominikanie. No codziennie. Także e, może w dżungli, może tylko raz użyłam, czy dwa razy, nie wiem. Bo tam było tak gorąco i tak e, wilgotno, że nie chciałam go zniszczyć. Bo wiecie, też jest limit na temperatury. Tutaj jest gorąco, ale w lobby jest przyjemnie, tylko jest wilgotno. Natomiast tutaj użyłam, bo czułam, że muszę uspokoić tę energię, bo są bardzo silne. Jeszcze szumam wariuję. Trzęsienia ziemi. No i powiem wam, że to jest niesamowite, że ja odkryłam tego smoka tutaj. Akurat robiąc Bemera, nie? A wcześniej go w ogóle nie zauważyłam. Przechodziłam obok niego i nie widziałam go. A tutaj proszę bardzo, sam się pokazuje. Sam się prosi. Dagmara, zobacz na mnie. Popatrz na mnie, zobacz mnie, odkryj mnie.